Sztuka puszczania, część czwarta. O świadomym umieraniu dzisiaj będzie. Czy możemy pozwolić sobie umrzeć przeszłości? Umrzeć staremu ja, po to, byśmy mogli urodzić się na nowo. Ten moment śmierci wydaje się napawać przerażeniem, kiedy trzymamy się jeszcze starego, ale gdy pozwalamy sobie poczuć ten lęk w ciele, czyli gdy boimy się czegoś puścić, nawet otwieramy się na nowe, chociaż widzimy, że to nowe jest korzystne, że jest radosne, ale boimy się puścić starego, możemy pozwolić sobie umrzeć świadomie w tym lęku, czując go w ciele. I gdy tak świadomie umieramy, czując, oddychając, przyzwalając, widzimy, jak to odpuszcza i to nowe może zająć miejsce starego. Większość ludzi fizycznie nawet nie umiera świadomie. To jest takie umieranie, bo już nie mogę wytrzymać, nie mogę znieść bólu, czy tej egzystencji, czy bycia tutaj, już po prostu odpuszczam. I taka śmierć fizyczna jest formą puszczenia, ale często właśnie nieświadomego. A może być i ta fizyczna świadoma, i ta niefizyczna śmierć, czyli umieranie za życia, takie puszczanie za życia, może być świadome. Możemy umierać każdego dnia i w każdej chwili i rodzić się na nowo. Ja już przeżyłem wiele takich śmierci, nawet tożsamości, wizerunku siebie, dawnego ja. Oczywiście na początku nie było łatwo puścić, otworzyć się na zmianę, otworzyć się na coś nowego. Ale tylko z perspektywy małego ja, gdy pozwalam umrzeć temu małemu ja, rozpoznaję, że nie ma śmierci, że nigdy nie było się czego bać. A więc w tym świadomym umieraniu rozpoznajemy, że śmierci nie ma i że nie ma się czego bać. Można puścić stare i wpuścić nowe. A więc miłego, świadomego umierania. <laughs>